Czy zarabianie na tradingu w ogóle jest realne i dostępne dla zwykłego człowieka, czy to jest zwykła nagonka influencerów i tak dalej? I to jest super właściwe pytanie, bo bardzo wiele mówi się o tym, że o, trading łatwa sprawa, że tutaj z dowolnego miejsca na ziemi, tak, komputer, laptop, palemka, drink i tam dużo osób tak w ogóle prezentuje ten cały lifestyle, pokazując po prostu, jakie to nie jest łatwe. Więc ja też nagrywałem o tym materiał, gdzie dokładnie tłumaczę, jak ja trading tutaj sobie poukładałem, jak strategicznie do tego podchodzić, ile osób na tym zarabia, bo prawda jest taka, odpowiadając na twoje pytanie w skrócie, że większość ludzi nie może zarabiać na tradingu, większość nie jest uwarunkowana charakterologicznie i nie ma takich cech właściwych, żeby na tradingu zarabiać. Dużo osób na spocie nie zarobi na rynku kryptowalut, bo nie ma cierpliwości, nie umie sobie poukładać w głowie różnych gdzieś tam ciągów zdarzeń, nie jest w stanie frontrunować faktów, zdawać sobie sprawy z konsekwencji, nie jest w stanie dobrać odpowiednio proporcjonalnie portfela do swoich gdzieś tam sił i tak dalej. Chociażby 5 rzeczy wymieniłem z głowy, a co dopiero zarabiać na dźwigni, tak? Tradować nie trzeba na dźwigni, można na przykład robić swingi, czy day tradować, nawet skalpować na spocie, ale jest to mniej efektywne, jeżeli ktoś już ma strategię zyskowną. Więc ja odsyłam do tego materiału, jest na moim kanale poprzedni film, tam tłumaczę dużo więcej.